Hello. Mm-hmm. Wait a second. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Is that all? Thank you. And now for something completely different.
A teraz coś z zupełnie innej beczki. Oto
Monty Python's Flying Circus.
Widzicie, wstęp do tego gameplayu nagrałem już dosyć dłuższy kawałek temu, ale stwierdziłem, że nie mogę w tej grze się zbłaźnić, że chciałbym chociaż dojść do końca pierwszego poziomu, a gra jest dosyć wymagająca. Jak i też chciałem przygotować się psychicznie do tego, żeby w miarę pokazać chociażby połowę nawiązań, które są zawarte w tej grze, ponieważ gra jest zwykłą platformówką wydaną przez Core Design, jak widzicie. A co za tym idzie, no jest to kolejny produkt na licencji firmy Core Design, których było mnóstwo swojego czasu na Amidze. Ciężko mi powiedzieć, jak wielki wpływ mieli sami Pythoni na tą produkcję, ale widać, że jest bardzo dobrze inspirowana to produkcja jak na, jak na platformówkę. Także zaraz siadam do Joya i biorę się do roboty. Jak widzicie, na dzień dobry mamy easter egg w postaci wyjątkowo głupich wyników, tak, ponieważ zaczynamy grę, zaczynamy od y, wyniku dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czy tam nawet dziewięćdziesiąt dziewięć milionów, tak, dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja oczywiście niestety, yy, stety albo i niestety posługuję się wersją skrakowaną, natomiast wersja nieskrakowana posiada zabezpieczenia antypirackie, gdzie y, musimy odszukać w instrukcji gatunek sera i podać jego nazwę w grze przed uruchomieniem gry, co też jest kolejnym już nawiązaniem, a gra jeszcze się nawet nie zaczęła.
Tu wybieramy, czy chcemy dźwięki, czy chcemy kreskówki. To w sumie wszystko jedno, ponieważ udźwiękowienia jako takiego nie ma. Jak widzicie, jest ten y, klasyczny Gambi, z, no, który przewijał się przez produkcję. Zanim chodzi krzaczek, y, chodzi on przez... Y, a tutaj <laughs> jak rozpoznawać różne rodzaje drzew z dosyć dużej odległości. Numer jeden, modrzew. To już chyba było nawet w pierwszym odcinku latającego cyrku Monty Pythona. Więc tak jak mówiłem, z tyłu za nami jest krzaczek z, ze sketchu Jak dobrze się ukrywać. Zaraz będą spadać na nas szesnastotonowe ciężarki, znane między innymi ze sketchu o y, obronie przed różnymi, przed, na, przed, kurde, przed napadającymi nas z różnymi owocami. Jak się bronić ogólnie przed owocami. Przejścia są w, w stylu, y, w stylu kreskówek wykonywanych przez Terry'ego Jonesa. Martwa papuga. Reszta to już klasyczny, klasyczny, no może nie klasyczny, ale, ale klasyczna platformówka, no. Martwe papugi. Przed chwilą był spam, którego nie chwyciłem. Spam oczywiście też już z innego sketchu. Mało tego, nasz Gambi strzela rybami. Być może jest to nawiązanie do sketchu z pozwoleniem na rybę. No chodzi o to, że musimy przywieźć generalnie na koniec planszy jak najwięcej żarcia, oczywiście nie robiąc sobie krzywdy. A to żarcie nie, nie wszędzie i niełatwo zawsze wszędzie... Kurde, co ja gadam? Niełatwo i nie da się zawsze go łatwo zdobyć. No, coś w tym stylu. Jak widać, nie jestem pionierem w tej grze, tym bardziej, że ciężko mi też jest mówić i opanować to wszystko naraz. Ale mam nadzieję, że mi się uda, już jakąś kiełbasę dostałem. No generalnie, tak jak mówiłem wcześniej, musimy zdobyć jak najwięcej różnego jedzenia, które później będziemy oddawać na końcu planszy. Yy, poza tym... Ach... Nie. Co ja tu mówiłem? Poza tym nasz Gambi, który yy, nie ma mózgu w zamyśle, yy, chce odzyskać swoje cztery kawałki mózgu. No właśnie, straciłem życie.
Ale spoko, nawet jak mi się nie uda, to yy, wrócę do tego samego momentu i będę <laughs> nagrywał dalej. O, budyń. Budyń ze sketchu o ludziach zamieniających się w Szkotów. Mm. Ten budyń zamienił się później w łopian, dzięki któremu <laughs> dostaliśmy żarcie. Nie pytajcie mnie, nie układałem tego. Ale jak widzicie, no cholernie wymagająca jest ta gra i naprawdę jak ja oglądałem później gameplay, znaczy nie w sumie, nie, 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 nie później, tylko wcześniej, jak oglądałem gameplay, to nie potrafiłem sobie wyobrazić, jak to jest możliwe, że ktoś tak wymasterował ten tytuł, że praktycznie nie stracił ani jednego życia. Bo widzicie, to jest praktycznie niemożliwe. Ale zaraz wrócę do tego samego momentu. O, gratulacje, twój wynik jest wystarczająco głupi, proszę podać swoją nazwę. Zgubiłem totalnie wątek, próbując tu wrócić. <laughs> Stwierdziłem, że wrócę tutaj z trainerem, to będzie dużo prostsze. Chociażby dlatego, żeby pokazać te wszystkie nawiązania i właściwie zachęcić po prostu fanów serii latającego cyrku Monty Pythona i też wszelakich innych ich tworów do ogrania tego tytułu. Mnie to nawet wychodzi, dopóki nie muszę gadać, a wypadałoby parę rzeczy tutaj powiedzieć, chociażby dla osób, które no nie są za bardzo w temacie. Więc tutaj mamy właśnie martwe papugi. Tak jak mówiłem wcześniej, musimy zdobyć jak najwięcej jedzenia, z którego później jakby jesteśmy rozliczani. I to, jest, to jedzenie uzupełnia nam energię, jak i też właśnie później jest wymagane do, do przejścia do następnego poziomu. Tu mamy bossa. Boss bodajże z, które, z intra z któregoś z sezonów. Nie pamiętam dokładnie teraz. O tyle fajnie, że jak tracimy życie, to zostajemy w tym samym miejscu. Także nawet gdybyśmy nie mieli trainera, to już jest to jakieś uproszczenie. Ale tak zupełnie poza tym to jest i tak cholernie wymagający tytuł. No, tutaj są niebezpieczne znaki drogowe ze sketchu o różnych niebezpiecznych gangach. Cholera, tego się nie spodziewałem.
Czy byśmy wrócili do początku? Czy to jest to samo? A, to jest hiszpańska inkwizycja rzucająca w nas miękkimi poduszkami. Jak ja to wszystko spamiętałem, nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie. Na pewno tego dużo kiedyś się tego naoglądałem. A widać, kardynał jest bardzo nieugięty. Całe szczęście nikt nie spodziewał się, że używam trainera. Chociaż ja wiem, czy to całe szczęście. Ma, nie, mała przyjemność z takiej gry, no ale inaczej bym sobie nie dał rady, naprawdę. A jest tutaj jeszcze sporo do pokazania i to jest tylko jeden poziom. Oho. To ci zasadzka. Skąd te nogi? Tych os czy pszczół nie kojarzę. Do czego one nawiązują? Tych ala świnek, skarbonek z zielonymi plamkami też nie. Coś mnie musiało ominąć. A teraz numer jeden. Modrzew. O, przepraszam za statyw. The Lodge. Mhm. Tu kolejny boss, policjant. Policjant wróżka. Tego też nie kojarzę. Nie wiem, może to już jest jakaś inwencja twórcza własna programistów z Core Design. Nie wiem, ale nie mam autofire'a w joysticku, więc muszę cały czas <laughs> nawalać. O, oczywiście bezskutecznie. Że naprawdę gra jest cholernie trudna i strasznie mnie to boli, że muszę korzystać z ułatwień.
No to nas chyba przerobią z ryby w coś innego. To jest klasyczne, klasyczne, klasyczne inspirowanie się animacjami Terry'ego Jonesa. Dobrze mówię? Jones? Czy to ten drugi? Teraz nie pamiętam. Było dwóch Terry. Ta, Terry Gilliam to był jeden z Pythonów, a Terry Jones to był akurat jedyny Amerykanin z Monty Pythonów, który robił animacje. Te takie na zasadzie kolażu, animacji. No co z tymi gierami? Jak ja mam przejść? No. Teraz kłótnia. Ojej, to tego nie będę umiał. Nie wiem dokładnie, o co chodzi. Wiem, wiem jak na czym polega kłótnia i znam sketch z kłótnią. A to jest sketch z panią z restauracji. Dostaliśmy jeden kawałek mózgu z czterech, który zgubiliśmy, czyli generalnie przeszliśmy poziom. I ja na tym zakończę gameplay, ponieważ gra jest warta ogrania samemu. Powiem tylko, powiem tylko yy, jeszcze jedną ciekawą rzecz, której być może nie wszyscy, którą być może nie wszyscy wiedzą. O! Oak. No w każdym razie, w każdym razie słowo spam jako określenie spamu yy, w poczcie i nie tylko wzięło się właśnie od Monty Pythona, a konkretniej od y, swoistego rodzaju mielonki, y, chyba wtedy produkowanej dla wojska w latach siedemdziesiątych czy sześćdziesiątych w Wielkiej Brytanii. I swojego czasu wszystko było ze spamem, stąd też właśnie ten sketch ze spamem, piosenka Spam Song, co później się przerodziło właśnie w niechcianą pocztę, niechciane wiadomości, tak samo jak tą niechcianą mielonkę. No i to wszystko się nazywało spamem. A to by było na tyle z tego odcinka Amatora przy Dżoju. Wiem, że nie było, nie był to odcinek górnolotny i tak dalej. Mam nadzieję, że sam tytuł i chociażby samo intro yy, chociaż doszło do jakiegoś tam ciekawszego poziomu. Natomiast yy, sam gameplay był żałosny, ale przynajmniej jeżeli nie znaliście tytułu, to przynajmniej znacie tytuł. Ja już kończę swoje wywody. Ja jestem vejin novem, a to był Amator przy Dżoju. Pozdrawiam was, do następnego, cześć.